Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony Skymer, to jest kolejny odcinek unboxingu, testu recenzji sprzętu. W dzisiejszym odcinku mamy paczkę z AliExpress, znajduje się w niej podobno lampka nakamerowa i zobaczymy, czy tania lampka za 50 zł jest w ogóle warta swojej ceny. W każdym razie tak oto prezentuje się ta lampka, tak się prezentuje to pudełko. Jest ono dosyć średniej jakości, jeżeli chodzi o grafiki, ale przynajmniej pokazuje najważniejsze informacje, czyli że mamy temperatury barwowe 5400 kelwinów bądź 3200. Zgaduję, że 5400 to jest wartość bardziej biała, a 3200 bardziej żółta, czy inaczej mówiąc ciepła. Rozpakujmy sobie naszą lampkę, mianowicie przychodzi ona zaskakująco w woreczku, takim, nie wiem, czy to filc bodajże, coś w tym stylu, nie znam się na materiałach. O, ciasno idzie. O, w ten sposób wygląda nasza lampka. Pod światło można zobaczyć, że jednak są jakieś mikroskopijne ryski, ale pewnie jak się będzie zaświecać, to nic to nie będzie widać. Mamy dwa takie, można powiedzieć, filtry. Jeden jest biały, drugi jest żółty. Prawdopodobnie chodzi o to, że lampka w jednym kolorze świeci i po prostu nakładamy filtr, który jest się trzyma na cztery mikroskopijne magnesy. Łatwo nakładamy sobie. Drugim filtrem natomiast po prostu zakrywamy sobie naszą klapkę z tyłu. I z tyłu mamy wejście na 4 baterie AA bodajże, albo ewentualnie jakiś akumulator, bo też są takie, tylko niestety nie mamy ani baterii, ani akumulatora w zestawie. Na szczęście mamy tutaj u spodu wejście mikro USB do ładowania. Tutaj mamy jeszcze przy okazji zimną stopkę tak zwaną, gdzie można to dawać na aparat, albo gwint 1/4, żeby to przekręcać na przykład, nie wiem, do jakiejś rączki. I oczywiście główna atrakcja, czyli nasze LEDy, jest ich dokładnie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 razy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 8 razy 12 to jest 96 LEDów, czyli 112 LEDów to jest w sumie kłamstwo, że to jest 112 LEDów, chyba że nie umiem liczyć, ale wątpię, że to było źle policzone. W każdym razie zobaczmy, jak to w ogóle świeci. Ja niestety nie mam żadnych baterii, przynajmniej takiej ilości, żeby podłączyć je do tej lampki, więc użyję kabla micro USB. Zobaczymy, czy to zadziała, pomimo tego, że nie ma lampek, a ogólnie micro USB tutaj powinno działać do ładowania akumulatora, a nie do włączenia tych lampek, bo sam producent mówił, że tu skraca żywotność lampek. W opisie tak było przynajmniej, ale podłączmy sobie, zobaczmy. O, mrugnęło światło, akurat było, nie wiem, czy to było widać na kamerze, ale było widać u mnie, że mrugnęło tutaj ewidentnie światło. I problem polega na tym, że teraz akurat z jakiegoś powodu jest włączone, bo to jest pstryczek na włączenie i wyłączanie.
I problem polega na tym, że jak włączam, to to jedynie mryga. I teraz trzeba zobaczyć, czy to jest kwestia tego suwaczka, bo to jest suwaczek, który reguluje... O, jasność, dobra. Czyli po prostu jedyne, co to pokazuje, kiedy się podłącza, kiedy się włącza, to błyska lampka oraz z tyłu widać, że jest pomarańczowe światełko, ale chyba jak wyłączę, to ona dalej będzie. Teraz widać, że jest pomarańczowe światełko, zobaczymy, czy jest dalej pomarańczowe, jak wyłączę. Nie, teraz jest zielone światełko, czyli też w sumie też pokazuje, czy jest wyłączone, czy włączone, ale włączmy to sobie z powrotem. Jak przed chwilą powiedziałam, to jest kwestia suwaczka, czyli im dalej damy suwaczek, tym jaśniejsze się robi światło. Problem polega na tym, że nie widzę, żeby było jakoś super jasne, jeżeli chodzi o regulację. Teraz jest max, a jeszcze mam tyle do przekręcania. Raz, dwa, trzy. 3,5 obrotu to jest max, ale wystarczy pół obrotu i już mamy max świecenia, więc zmarnowany potencjał moim zdaniem, przynajmniej jeżeli chodzi o ten suwaczek, bo za dużo jest regulacji, a za mało efektu. Moim zdaniem tutaj w ogóle może ten fakt wkurzać, że chcemy dać na maksa, a wystarczy pół obrotu tego suwaczka i już mamy maksa. Więc trochę to jest moim zdaniem bez sensu. Zobaczymy, czy w ogóle to da się używać tak w ten sposób do nagrywania. Zamontuję to sobie zaraz na kamerze, jeszcze przy okazji zmniejszę ISO, bo inaczej będzie zbyt jasno i zobaczymy, czy to się da dzięki temu nagrywać. Lampka już jest zamontowana, teraz pozwólcie, że wsadzę na nią filtr, bo akurat to jest jedna jeszcze dodatkowa dygresja, że jeżeli chcecie używać tą lampkę, to koniecznie z filtrem, bo inaczej będą was te LEDy raziły w oczy. Teraz jest na maksa. No, jest dosyć mocno doświetlone, moim zdaniem. Jeszcze sobie ISO ewentualnie zmienimy na niższe. Moja twarz jest w tym momencie dosyć doświetlona, ale jeżeli popatrzy się w ten sposób, to widać, że niestety się to odbija w moich okularach. A ponieważ muszę nosić okulary, to niestety w tym jest taki problem. Ale przeważnie będę się w ten sposób patrzeć i wtedy się chyba nie odbija. Tak, więc jeżeli popatrzycie się w specyficzny kąt, ale nadal w obiektyw, to nie będzie widać tego światła aż tak bardzo. Jeżeli jednak chcecie dosyć trochę dalej usiąść od tej lampki, to pomimo tego, że ona jest na maksymalnym ustawieniu teraz, to no niestety nic to wam nie da za bardzo. Musicie się przybliżyć, ale problem polega na tym, że jak wtedy będzie na ultra maksymalnym ustawieniu, to was to będzie niesamowicie razić w oczy, więc dajcie sobie to tak troszeczkę. Także za chwilę jeszcze sobie przy okazji przesiądziemy się do mojego tymczasowego stanowiska, bo jakby nie patrzeć, to nie jest w ogóle mój dom nawet, ale osoby, które z innych filmów widziały już obraz tego stanowiska, to wiedzą, że nie jest niestety tam zbyt dobrze oświetlone miejsce. Także jeszcze sobie na chwilę zmienimy z filtra. Tutaj w ogóle pokażę wam. Teraz jest z filtrem, teraz jest bez filtra. Różnica jest chyba praktycznie znikoma, bo to są dosłownie biały filtr na białych LEDach.
Teraz jest znowu filtr, teraz jest bez filtra. Teraz przyłożę filtr ten oto z żółtym światłem. No i jak widać, zrobiło się światło jeszcze gorsze niż było. I to najprawdopodobniej bez nawet tej lampki. Także jeżeli macie jakimś cudem niebieskie światło i chcecie sobie zrównoważyć, to rzućcie sobie filtr ten pomarańczowy, czyli ten ciepły filtr. Jednak oczywiście najczęściej będę używać ten biały, bo to jest żółte światło. Nie mogę niestety zrównoważyć niebieskim, bo nie ma aż takiej temperatury barwowej, ale nadal jest to moim zdaniem dosyć użyteczne. Jak na razie, jak na swoją cenę, jest ono dosyć jasne, ale regulację to ma praktycznie znikomą. Ale czego się spodziewać po 50 zł. Także za chwilę przeniesiemy się właśnie tam do mojego tymczasowego stanowiska, pokażę wam, jak to jest bez światła i jak to jest z światłem. Teraz już jesteśmy przy moim prowizorycznym stanowisku, który się znajduje w tym miejscu. Jak widzicie, trzeba było ISO podsunąć praktycznie na 2000, żeby w ogóle nie było widać i widać również, jaki duży jest szum przez to, że jest tak dużo ISO, ale niestety dopiero przy tym ISO bez lampki mnie dobrze widać. Teraz sobie zmniejszę ISO na najniżej jak się da, czyli to jest bodajże 100 i teraz włączymy sobie lampkę. No widać zdecydowaną już różnicę. Teraz dam trochę więcej ISO, bo się okazało, że jest jednak za mało. O, proszę bardzo, wystarczy 320, już mnie dobrze, proszę Państwa, widać. I to jest właśnie teraz bardzo dobra opcja, że wystarczy sobie taką lampkę za 50 zł kupić i już w tak ciemnym miejscu ma się jakkolwiek widoczną twarz. 50 zł to jest mało, ale widać, jaki to jest rzeczywiście upgrade. Jeszcze wyjątkowo sobie dołożę mój prowizoryczny statywik, bo to jest dosłownie selfie stick w klocka wetknięty. Sobie położymy światło z boku, zobaczymy, czy nadal będzie tak dobrze światło na mnie padało i czy nadal będzie mnie raziło tak mocno, jak razi mnie teraz, zwłaszcza kiedy patrzę bezpośrednio w lampkę. I nadal jest dobrze i mnie dodatkowo nie razi. Widać, że na pewno by była jeszcze potrzebna druga lampka jako światło dopełniające, a o trzeciej już nawet nie wspomnę, ale jako lampka, która ma świecić z boku i oświetlać was przynajmniej tak, żeby ktokolwiek widział waszą gębę, to to jest na pewno bardzo dobra opcja, zdecydowanie lepsza niż lampka w telefonie. Jeszcze wam dołożę przy okazji na wszelki wypadek filtr żółty, chociaż wątpię, żeby on w czymkolwiek pomógł, ale widać, że działa. Filtr ciepły, a ja tak zawsze na to mówię żółty albo pomarańczowy, no bo tym to jest, pomarańczowe i żółte światło. No i no widać, jest praktycznie podobne światło do tego, co jest w żyrandolu. Tu o, praktycznie to samo światło się powiela. I żeby właśnie tak nie było, muszę dać sobie filtr. Właściwie nie wiem, po cholerę jest ten filtr, bo ten filtr jest najprawdopodobniej po to tylko i wyłącznie, ten biały filtr, żeby nie raziło was te LEDy. Bo one serio, jak dajecie je na fulla, to one mocno rażą, ale musicie je dać na fulla, żeby na przykład w takim miejscu jak ja, Jestem w tym momencie dać sobie na siebie duże, dobre światło. I tutaj niestety muszę na chwilę przerwać ten film, żeby wam powiedzieć o dwóch ważnych rzeczach związanych właśnie z tą lampką. Mianowicie rzecz numer jeden to jest ta, że po miesiącu tej lampki zimna stopka zaczęła po prostu się kompletnie kruszyć i już w następnym użyciu, dosłownie w następnym użyciu po zrobieniu tego zdjęcia rozwaliła się ona kompletnie, więc wtedy mamy do dyspozycji tylko i wyłącznie gwint 1/4 cala, bądź ewentualnie taką przejściówkę, ale ona kosztuje 20 zł, a dla przypomnienia lampka kosztuje 50, więc jest to dosyć duża część tej kwoty. Dodatkowo jeszcze rzecz numer dwa, czyli mianowicie tutaj można zauważyć na tymże właśnie materiale, że podczas robienia miniaturki do jednego z moich filmów zauważyłem, że cień, jaki powoduje światło z tej lampki, jest dosyć kwadratowy albo okrągły. Jest to oczywiście spowodowane tym, jak duże i jak bardzo okrągłe są tutaj te żarówki LED z tej lampki. Oczywiście, jeżeli umiecie to dobrze ustawić, to może to wam nie przeszkadzać. Ale na przykład, jeżeli macie tylko jedną taką lampkę i macie wszystko inne ciemne, to będzie to dosyć widoczne i być może nie będzie to wyglądało aż tak super dobrze, więc również te rzeczy dobrze jest mieć na uwadze, jeżeli chcecie kupić tą właśnie lampkę. A teraz wracamy do podsumowania. W każdym razie, czy ja polecam takie lampki? Jak najbardziej polecam. Oczywiście nie wiem, czy z powodu królochoroby będą osoby chętne nadal kupować z AliExpress takie lampki, ale jeżeli już macie zamiar to kupić i nie macie w ogóle więcej pieniędzy, żeby to zrobić, to kupcie sobie, serio, przyda wam się. Jest to bardzo dobra, jak ja to mówię bardzo często, bardzo dobra, przydatna opcja do nagrywania i co najważniejsze, tania i warta swoich pieniędzy. Także jeżeli wam się ten film spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i co ja mogę też zrecenzować w następnym odcinku. Macie tutaj subskrybujkę, subnijcie sobie z dzwoneczkiem, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, właśnie też unboxingów, testów, recenzji. Macie też na ekranie inne fajne filmy. Ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach.